Siema, siema widzowie. Yy, ogólnie teraz sobie, dzisiaj, zagramy sobie w Geometry Dasha. Yy, robię ogólnie drugie nagranie do tego filmiku, bo yy, YouTube zablokował mi ze względu na prawa autorskie pierwszy film, yy, bo nie wyciszyłem muzyki. Nie będę podawał nawet nazwy yy, tej muzyki, ale chyba się domyślicie. Yy, więc nie będzie muzyki, yy, bo po prostu oj, coś mi strzeli, jak on jeszcze raz mi wyciszył ten film. Yy, więc po prostu... Yy...
Tak.
Do, dobra, dobra, lecimy. Yy, najpierw, wiecie co, dzisiaj sobie przetestujemy e, online'owe levele. E, ja, e, jakie online'owe levele? Przetestujmy sobie najpierw, to znaczy nie przetestujmy, bo ja już e, zrobiłem, z, zrobiłem ten, tego, ten, y, ten level, ale chciałbym go pokazać, bo moim zdaniem dla, y, dla was chciałbym go pokazać, bo moim zdaniem jest bardzo, ale to bardzo fajny. A jakby co, jakbyście słyszeli y, jakiekolwiek dźwięki w tego w tle, to mój brat. Y, e, bracie, proszę, żebyś był troszkę ciszej. Wiecie, wiecie o co chodzi. No, podzielony pokój. Yy, dobra, pierwsze co zaprezentujemy, zaprezentuję wam, Jezu, jestem debilem, to jest TikTok
Nie.
Challenge e, Nerf. Ogólnie e, teraz e, fanki i e, fani Kit, Kicka płaczą i mdleją.
Ty
E, przepraszam wszystkich. Ogólnie e, to jest taki bardzo fajny level moim zdaniem. E, patrzajcie co. To jest...
Nagrywaj.
E, to jest... O takie coś.
A, no tak, no.
Taki wkurzający, wkurzający trochę spam, ale przyszedłem cały ten level. E, w ogóle najpierw fun fact, e, story time. E, najpierw myślałem, że tego, że to jest prawdziwy level Kicka, tylko że on go znerfił i tego, i <laughs> wlazłem na e, live'a Kicka i e, mówi, mówię mu, że Time Machine'a nie mogę przejść, a tego, a na jego levelu miałem, mam siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt trzy procent, e, bo wtedy jeszcze nie miałem go rozwalonego, tego, tego pana, tego pana levela. I y, on mi powiedział, że no trudno w to uwierzyć, że Time Machine'a nie mogę przejść, a tego, a y, na jego levelu mam cztery, y, siedemdziesiąt ileś procent. E, I e, tego, i ja tak patrzę, bo on miał zagrać to TikTok Challenge. Tak patrzę, czekaj, ale to jest insane. To jest, a ten level, TikTok Challenge Nerf, to jest tego, to jest harder i ma inną nazwę. Coś tu mi się nie zgadza. No, trafiłem na podrobiony level, a prawdziwy TikTok Challenge, pokażę wam, widzowie. Mm, to jest to. E, nie dość, że timing jest totalnie zrąbany, nie? Jest takie trudne, żeby wykręcić timing. To jeszcze, kurde, taki spam trzeba. Nie tego, nie przejdę tego za żadne skarby nigdy. Nie, nawet nie dotrę do pierwszej fazy. To, patrzcie, jakie to jest trudne, nie? Patrzcie, jakie to jest trudne. O! E, a może tego, a może poczekajcie, może... E, nie no. Ża tego żartowałem. Em, dobra, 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 dobra. Kurde mać. Dobra, dobra. Nie, tego, to taka ciekawostka ogólnie z tymi tego. E, ale, a poczekajcie, może jakiś, jakiś TikTok Challenge, coś takiego, co to? Bo to nie tylko Kicek ma TikTok Challenge. <laughs> I oczywiście Spike na końcu. Mm, no co z tym chodzi? A, bo to jest niemożliwe, dobra. E, specjalnie. E, tak zrobiono. E, dobra. Co to jest? Czekaj, co? What? Patrzcie to. Patrzcie to. Ho! sześćdziesiąt herców frame perfect, co? Patrzajcie to. Ty, to jest porąbane jakieś. Nerfed, nerfed version? Okej. Nie, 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 dobra, <laughs> nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Te TikTok Challenge to jest jakieś porąbane, nie? To wszystko. Co to? Co to? Ej, ej, poczek poczekajcie. Ej, patrzcie to. Patrz, ej, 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 ej. Tutaj będzie mini wave, bo to jest... O, mo nie, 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 nie. Nie. Ale jestem debilem, dlaczego ja wtedy wcisnąłem? Yy, dobra, o kurde. A w ogóle... Patrzcie to. Nie, dobra, nie, nie, nie. To jest za trudne. Ale słuchajcie, mam, mam, mam pomysła, mam pomysła, mam pomysła. E, bo ogólnie już Time Machine w ogóle przyszedłem. Męczę się z Clutterfunkiem. Mam osiemdziesiąt sześć procent. Może go razem trochę przejdziemy, coś takiego. E, Bardzo dobrze, że nie zapomniałem wyciszyć muzyki, bo... Ale uwierzcie mi, się wkurzyłem, bo tego, bo... Yy, tak, tak się zaczyna tego, moja kariera na YouTubie znowu, że tego, że... Yy, od razu objęte prawami autorskimi. Kanał nie jest, ale tego, ale film ten został objęty prawami autorskimi i się wszyscy zesrali o to. Eee, Stereo Madness! Przepraszam, e, Bereo Madness e, tego e, ma prawa autorskie i chyba w ogóle nie mogę nawet wypowiadać tego, e, bo dostanę copyrighta. I e, po prostu
Dobra, lecę jak to jest. Boże, nie trafiłem strzał, nie żyję.
e, tego i po... No nie wierzę.
A ja
Ej, a może w sumie słuchajcie, yy, a może nagramy Fortnite'a? Mogę... Ej, słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy dobrym pomysłem jest nagranie Fortnite. Bo tego, mój brat teraz gra Fortnite. Oczywiście was bardzo przepraszam, bo on będzie się tam darł, bo ze swoim kolegą gra. On jest jakiś nienormalny w ogóle. Mikołaj, cicho bądź! Yy, przepraszam was, naprawdę. Yy, nie zwracajcie na niego uwagi, okej? Proszę. Yy, bo nie, nie chce mi się wyciszać yy, tego. Poza tym nie umiem. Znaczy, no wiecie, o co mi chodzi. Yy, dobra. Ja się wywalam zawsze na takim jednym zasranym pokręcie. To jest, moim zdaniem, najgorszy level w Geometry Dashu, jeżeli nie liczyć on online'ów. To jest po prostu tragedia.
No nie.
E, to jest całko, całkowita tragedia. Jakby ja nienawidzę tego levelu, ale jak jakoś chcę tego, jak ja chcę po prostu mieć e, bibliotekę ze wszystkimi, fuck, ze wszystkimi levelami.
Daj mi to.
I po prostu e, chcę to zrobić, chcę to zrobić. E, dobra, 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 dobra. A, i jeszcze poinformuję was, że y, tego jeszcze raz, jeżeli nie oglądaliście mojego pierwszego filmu na YouTubie, że y, po prostu, że po prostu y, filmy nie będą się pojawiały regularnie. To znaczy tak, inaczej zrobimy. Będą się pojawiały regu- będą się po pojawiały regularnie. Będą się pojawiały regularnie. Nie. O tak, do, dobra, poczekajcie, poczekajcie, bo jestem debilem. E, o tak zrobimy, że najpierw, e, jakby to zrobić, najpierw, fuck, e, najpierw tak, Piąt, e, piątek. A, jeszcze najpierw wykluczmy e, wszystkie ferie, wakacje. Wtedy nagrywam prawie codziennie. Wtedy regularność dla, e, dla mnie nie istnieje. Po prostu tego e, albo codziennie, albo co dwa dni nagrywam. Coś takiego, nie? Wiecie, o co chodzi, z kim jest Sigma. E, jeżeli chodzi o rok szkolny, nagrywam w weekendy. E, na przykład piątek, sobota. E, nie wiem, czy niedziela, nie wiem, czy niedziela będę nagrywał, bo w niedzielę zawsze mam dużo, bardzo, bardzo dużo nauki i tego, i po prostu zawsze się w niedzielę uczę. E, trzeci raz wam, was przepraszam za mojego brata, przed chwilą się darł. Jeszcze śpiewa. Uff, dobra, niestety, ja niestety muszę tego, ja niestety muszę z nim wytrzymywać i e, prawdopodobnie będzie go słychać na odcinkach, bo mamy połączony pokój niestety, a on jest totalnym szajbusem, e, więc no, niestety. E, dobra. Zium. E, I słuchajcie, e, jeżeli mnie będziecie prosić w komentarzach albo zrobię ankietę jakąś kiedyś, e, czy mam nagrywać horrorowe gierki. E, mam Exit osiem, mam Ro- Robloxa, gdzie jest pierdyliard horrorowych gier. E, ale to każdy chyba ma Robloxa. E, będę nagrywał Robloxa, będę nagrywał Fortnite'a, C S a, wszystko będę nagrywał, więc e, tutaj akurat muszę być spokojny, bo mam dużo zasobów. No fuck. E, dobra. E, a i jeszcze tak. Coś miałem powiedzieć, że zapomniałem. Um, a, y, przez te dwa, y, przez y, ten odcinek niestety jakość będzie y, trochę gówniana, bo jest nagrywana w trzystu F P S-ach. Chociaż jak widzicie, y, w rogu ekranu, e, dokładnie lewym, e, mam trzysta sześćdziesiąt F P S-ów, więc tego, więc y, dużo mam tych F P S-ów. Ale to dlatego, że debil, y, on o nazwie Janbabam, zapomniał ustawić w O B S-ie, żeby tego, żeby y, jakby, żeby to było, żeby to było, żeby to miało ręce i nogi. I teraz musicie to oglądać w trzystu F P S-ach, ale poprawię się i s-, y, i sprawdzę, czy da się jakoś inaczej zrobić i czy da, i tego, i wyciągnę limity ze swojego laptopa, żeby mógł wam nagrywać w trzystu sześćdziesięciu, w ste-, nie, nie przesadzajmy, na przykład dwieście, dwustu czterdziestu F P S-ach, żeby to gówno nie lagowało, nie? Bo to jaka jest frajda z tego oglądania youtubera, który nagrywa w trzystu F P S-ach? Żadna.
Odpowiem za was. E, chyba że ma bardzo dobry content, ale ja nie mam dobrego contentu. To znaczy, po prostu gram. Nie. E, będę grał na tym kanale. Jezu, zagadałem się. E, a, i jeszcze jedno, jedna rzecz, jedną rzecz. E, jeżeli ktoś nie oglądał mojego filmiku, którego, który zrobiłem dzisiaj jeszcze o powrocie na mój kanał, to y, tego to y, streamy streamów raczej, streamów raczej nie będzie, ale jeżeli bardzo będziecie chcieć i jeżeli ja ogarnę to wszystko, to po miesiącu zrobimy mojego, y, zrobimy na przykład streama. Po miesiącu. No chociaż to ja bym y, tego codziennie y, tego mógł robić streamy, bo y, i tak bez montażu. I tak bez montażu to robię, więc wiecie. Dobra, jeszcze z dwie próby tego i, yy, i koń, kończę, bo tego i lecę, bo tego się nie da. Dobra, jeszcze jedna próba i wywalona. Naprawdę wkurza. Ale e, powiem tak. Um, e, jeszcze dzisiaj się chyba pojawi shorts, jak gram e, La Quanta nie. E, na, na, na pianinie z nut. E, chyba, chyba się, no pojawi się, pojawi się, pojawi się. E, dobra. Czekajcie, czekajcie, że, że do, dawaj, dawaj. Ej, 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 może to przejdę, może to przejdę. Ej, dobra, ej, full skupienie, full skupienie. Będę do was gadał, bo żeby zagłuszyć, że mój brat pierdzieli. Dobra, ja lecę, bo już mnie to wkurza. Mm, dobra, narka.